Marcin Held, Satoshi Ishii, Marcin Tybura. Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Zdjęcie z obiadu, z kolacji z Arturem Szpilką, o czym tam dywagowaliście?
No o czym, o czym? O dziewczynach, motorach. <laughs> Nie, no oczywiście rozmawialiśmy o...
Podajcie numery 74 do Artura Szpilki.
Nie, jako numer 2.
Numer 2.
Nie, no pierwsze było zresztą niedaleko tutaj. No ale wtedy jakby Artur też zadeklarował, czego oczekuje i jak widzi to, i rzeczywiście on wtedy miał taką sytuację niepewną ze swoimi promotorami bokserskimi. Ta nasza rozmowa tylko pomogła. Wiem od niego, ale mówię, nie jestem tu uprawniony, żeby mówić, tylko powiem tyle, że bardzo dobre ma teraz rokowania i bardzo dobre propozycje walk w boksie, więc powiem szczerze, nie wiem, czy na najbliższy rok to nam się uda, natomiast no tak rozmawialiśmy już tak może konkretnie i o finansach, i o przeciwnikach, i o jakimś ewentualnym debiucie, i gdzie, i z kim, i jak dziś, to co za rok, co za dwa, za trzy lata, więc takie już konkretniejsze padały deklaracje, może deklaracje to dużo powiedziane, ale jakaś taka wymiana myśli i jesteśmy tutaj na dobrej drodze. Ja z Arturem na to, na jakąś taką porozumienie, ale no mówię, ma bardzo fajną, ciekawą walkę przed sobą. No i wszystko będzie uzależnione od tego, jak wygra, to myślę, że znowu będzie chciał tylko pozostać w boksie. Jak przegra, może będzie, wiesz, bardziej skory, żeby zadebiutować w MMA, ale na kilku zawodników naprawdę czekałem lata, na Pudzianowskiego, na Janikowskiego. Myślę, że też no, jestem cierpliwy i poczekam na Artura. No. Więc nie ma naprawdę tutaj jakichś takich konkretów w takim rozumieniu, żebyś tam chciał usłyszeć data na pewno i coś, ale jest duży konkret z mojej strony, jest jakby jeden krok do przodu, że już naprawdę dużo sobie warunków takich kontraktowych przegadaliśmy i wiesz, i określiliśmy, gdzie jest dla kogo jakby pewien limit i pewien pułap. No.
Okej.